Ich jedenastka, kapitan naszej ekipy Szymon Łuszczek dziewiętnaście, Sergio Alcibar osiemdziesiąt dziewięć, Paweł Grzywaczewski dwanaście. Alcibar, Baldrich uderza i Baldrich! Bramka numer sto dla Gwiazdy w tym sezonie trafia na jego konto. Kapitalne uderzenie z dystansu Cezara Baldricha i prowadzimy jeden do zera. Mroczka. Dobrze odwrócił się Chlebda i po krótkim słupku uderza. Mamy jeden do jednego. Nasi zawodnicy jeszcze zgłaszają arbitrowi, że było tam przewinienie. Mroczka już ma piłkę ustawioną. Skrywa do Urbańca i kapitalnie teraz Jarosław Urbaniec miał dużo miejsca, umieścił piłkę w samym okienku bramki Pawła Mieszczanina. I goście z Krakowa wychodzą nam na prowadzenie dwa do jednego. Zakotowało się teraz w polu karnym zespołu z Krakowa, ale Piasecki czujnie traci piłkę. Dynek jeszcze odwraca się. Chlebda i mamy trzy do jednego. Ależ teraz zadali dwa ciosy zawodnicy z Krakowa. Aksamit. I mamy czwartą bramkę dla zespołu z Krakowa. Leżał na parkiecie Baldrich, to jednak nie powstrzymało A Z S-u przed kontratakiem. Będzie aut dla Gwiazdy, Jączyk już pędzi. Po raz kolejny Grzywaczewski w roli lotnego bramkarza. Ale Sibar, Grzywaczewski i mamy bramkę dla Gwiazdy cztery do dwóch. Poskutkowała teraz ta przewaga naszego zespołu. Dziarmaga wybija piłkę i mamy końcową syrenę. A Z S U E K Kraków wygrywa z liderem.
Przede wszystkim gratulacje, krótki kom- pomeczowy komentarz.
Dziękuję bardzo. No cóż, byliśmy, przyjechaliśmy tutaj e, głodni zwycięstwa. I to było widać od samego początku. Ostatnia nasza porażka z Nowinami e, i wyjazdowy mecz we Wrocławiu, który również zakończył się niestety naszą porażką. Gdzieś po drodze nieudane dla nas Akademickie Mistrzostwo Polski spowodowały to, że, że przyjechaliśmy tu to naprawdę bardzo głodni, e, bardzo głodni wy, wywiezienia stąd od lidera trzech punktów. E, no cóż, ten mecz rozpoczęliśmy pod hasłem oni muszą, my możemy. Tak? I to nam na pewno ułatwiło grę, bo graliśmy bardziej swobodnie. E, no i też umiejętnie w defensywie udało nam się wyeliminować najniebezpieczniejsze punkty e, Gwiazdy. E, więc myślę, że też oczywiście e, zespół gospodarzy miał bardzo dużo sytuacji, mieliśmy też szczęścia sporo, ale no, tego szczęścia nam brakowało w poprzednich meczach, więc wróciło do nas w tym meczu.
Trenerze, krótki pomeczowy komentarz.
Myślę, że tu komentarze akurat nie są zbędne jakiekolwiek, bo mecz przegraliśmy na własne życzenie. Tym, że nie wychodzimy z szatni, e, gdzieś tam, może jeśli nie, że nie wychodzimy, ale gdzieś tam myślę, że e, zabrakło koncentracji w, w kluczowych momentach. Gdzieś tam mamy sytuację, mamy e, mnóstwo, mnóstwo okazji do tego, by zdobyć bramkę, a a brakuje słów tak naprawdę teraz mi, co, co by tu określić. No, jedyne, co, co mogę teraz powiedzieć, to, że bierzemy się do roboty ostatecznie i, i jedynie przepraszamy kibiców za to, za to, co się dzisiaj wydarzyło. Eee, w każdym następnym meczu po prostu będziemy musieli pokazywać, na co nas, na co nas stać.
Jest już pomysł w twojej głowie, jak zagrać w Tychach, co zrobić w Tychach, żeby, żeby ten mecz poszedł na nasze konto.
Eee, nasz pomysł się nie zmieni, eee, bo my potrafimy grać, potrafimy dochodzić do sytuacji, potrafimy rozwiązywać eee, trudne, trudne rzeczy z piłką przy nodze, potrafimy wychodzić z pressingu, tak naprawdę wszystko potrafimy, tylko gdzieś tam chyba za szybko uwierzyliśmy, że, że jest na, ten awans na wyciągnięcie ręki. Eee, myślę, że po prostu przyłożymy się do sam, następnego meczu, tak jak to powinno wyglądać w stu procentach i, i będziemy działać, niezależnie od tego, co się dzieje z, z różnymi rzeczami dookoła, e, które nas ruszają każdego, e, to, to myślę, że po prostu powinniśmy się spiąć i tyle.